Czy wiecie, że D P D Pickup to najbardziej dostępna sieć punktów i automatów paczkowych w Polsce? U nas łatwo i wygodnie nadasz swoje paczki. Pobierz aplikację D P D Mobile, ponieważ za jej pośrednictwem paczki w Polsce wyślesz już od dziesięciu złotych, a do Europy od trzydziestu złotych. Rozumiesz? Paczka za dyszkę. Nie, że złapałem za dyszkę. Paczka za dziesięć złotych. Nie masz drukarki? Żaden problem. Zapisz wyraźnie numer przesyłki na opakowaniu, a my zajmiemy się resztą. Wysyłamy. Spakowaną paczkę nadaj w automacie lub zanieś do jednego z naszych punktów D P D Pickup. To jeszcze nie wszystko. W D P D Pickup równie łatwo odbierzesz swoje paczki. Robiąc zakupy w sieci, wybierz metodę dostawy D P D Pickup i wskaż swój najbliższy punkt lub automat. One są wszędzie. Wszędzie, wszędzie, wszędzie. Znajdziesz nas w sklepach Żabka, Dino, Kaufland, Lidl, na stacjach Shell i w wielu innych miejscach. Szczegóły oraz listę punktów i automatów znajdziesz na d p d kropka com kropka p l.